Porozmawiamy sobie na temat rzadkiej choroby, jaką jest sarkoidoza. Sarkoidoza to tak naprawdę uogólniona choroba ziarniniakowa. Ona manifestuje się powiększeniem węzłów chłonnych i przede wszystkim zmianami miąższowymi w obrębie płuc, aczkolwiek mogą dochodzić zmiany, które będą obejmować inne narządy. Zgony są rzadkie, <coughs> natomiast najczęstszymi ich przyczynami jest włóknienie płuc. Do objawów ogólnych tej choroby należy duszność, ból w klatce piersiowej, zwykle zamostkowy ucisk, który sporadycznie może przypominać ból wieńcowy. Dołączają się bóle stawów, węzły chłonne są powiększone, ruchome, niebolesne. Dochodzi do powiększenia wątroby, rzadziej śledziony, niekiedy zmian skórnych. Pojawiają się również zajęcie narządu wzroku, może się manifestować, obrzęk, bolesność ślinianki przyusznej, ale też zmiany w obrębie ośrodkowego układu nerwowego. U około 85% chorych występuje samoistna remisja w ciągu 2 lat od rozpoznania choroby, natomiast u pozostałych przebieg choroby jest przewlekły lub też postępujący. W leczeniu generalnie jako leki pierwszego rzutu wykorzystuje się doustnie glikokortykosteroidy, no ale też choroba ta może wiązać się z wystąpieniem niewydolności oddechowej.